Cześć nietoperzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Batman, witajcie w kolejnym odcinku Batman z modami. Słuchajcie, jestem strasznie przerażony, ponieważ okazało się, że to Kaja była tym zombie, a ja ją wypędziłem z domu. Jesteśmy teraz w schronie, znaczy to nie jest schron, tutaj jest mój dom, ale mam nadzieję, że tutaj zombie mnie nie znajdą, tylko zrobimy tutaj jakieś pomieszczenie, ale słuchajcie, chcę wam powiedzieć, że jestem po prostu załamany, że to Kaja, okazało się, że to ona była tym zombie, a ja ją wypędziłem. Jestem załamany, no ale teraz to od was zależy moje życie, ponieważ jeżeli powiecie, że ja mam ocalić świat i serwer Drollercaster World, to nie poświęcę się dla niej. Ale jeżeli wy powiecie, że mam się zamienić w zombie, to ja tu i teraz zamienię się w zombie. Nie no, ale tak na poważnie nie chcę się zamieniać w zombie, ponieważ chcę ich wszystkich uratować, żeby po prostu oni przeżyli. Więc tak, najpierw muszę wam zdradzić jedną tajną rzecz. Słuchajcie, był to mój Była to moja tajna skrytka, gdzie z Kają chowaliśmy najważniejsze itemki. Kaja, jak wiecie, miała emeraldowy set wcześniej, ale jak ona została zamieniona w zombie, po prostu wszystko to utraciła, ale zawsze przed wyprawami chowała wszystko tutaj. O, jest! Super! Mamy jej emeraldowy set. Zostawimy sobie diamenty na razie tutaj, a my w dzisiejszym odcinku, wiecie, musimy przygotować się po prostu na walkę. Musimy uzbroić, jesteśmy uzbrojeni, ale wiecie, musimy przygotować sobie trochę ekwipunku, musimy zrobić tutaj salę na posiedzenie, wykopać tutaj takie zejście jeszcze w dół, na przykład zobaczcie, takie to wykopiemy, żeby nikt się nie domyślał, że tutaj będzie takie wejście i tutaj zrobimy salę narad, bo ja będę musiał umówić się któregoś dnia z Kurakiem i z Makabrą na jakąś akcję dywersyjną, ponieważ musimy, nie wiem, czy da się jakoś odbić jednego z naszych kompanów, braci i w ogóle, ale przynajmniej dostać się do zamku Wladimira i wiecie, i jakoś przejąć jego tajne plany i jakoś trzeba będzie to przemyśleć i to zrobić, więc wiecie, musimy po prostu zrobić sobie takie szare szeregi tutaj nasze miejsce spotkań. Wydaje mi się, że takie coś będzie dobre, tylko że jeszcze pójdziemy po jakieś niezbędne materiały. Tutaj później będziemy zawsze to murować. Ja to będę murował dirtem, żeby, wiecie, nikt się nie domyślał. <gasps> Mamy w razie czego jeszcze emeraldowy miecz. Nie wiem, który jest lepszy. Emeraldowy oczywiście, jak widzę. Dobra, to będziemy mieli jeszcze emeraldowy sword. Tu jest ponoć to mięso otruło Kaję, więc ja to mięso zostawię, dam tutaj i kiedy się zbadamy, ponieważ muszę rozpracować, co to mięso daje. Yy, mamy tutaj, wezmę jeszcze obsydian i obsydianem tam wszystko zamuruję, yy, żeby po prostu oni nie mogli się do nas dostać, więc te ściany trochę pomniejszymy, wydaje mi się. Yy, tak zrobimy. O, Tak. Okej. I teraz wykopiemy jeszcze tu. Dwa. I tu dwa. I słuchajcie, mamy cały zabezpieczony nasz bunkier przed atakami jakimiś zombie. Mam nadzieję, że oni nie będą wiedzieć, gdzie to się znajduje. Ja to będę robił tak. Tak będę to murował, że to nie wyglądało tak sztucznie i po prostu wiecie, trzeba będzie to jakoś zrobić, tak, i przeprowadzić jakąś pierwszą akcję dywersyjną. I... Dobra, słuchajcie, już wiem, co będziemy zrobić. Yy, idziemy. O kurde! O ja cię pierdzielę! O ja cię! Yy, musimy zrobić tak, że pójdziemy przed dom, yy, pójdziemy w tamtą stronę i gdzieś, tak mi się wydaje, że takie coś zrobimy. Nie. O Jezu! O Jezu! Nie, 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 nie! Nic nie będziemy przeprowadzać. Żadnej akcji. Żadnej akcji. Ja nie, nie. Ja pójdę do domu z Kacha, bo jak wiemy, on jest zombie. Co to się dzieje? Mamo! Jezu! Co to się dzieje? Co tu się dzieje? Ja zrobię tutaj, tu w jego domu napiszę A K. Jakie A K? Akcja dywersyjna, A D. Tutaj przed jego domem mm, spadłem, no nie. Kto to? Kto to? Kto to? Widzieliście? Nie, dobra, ja nic nie będę pisał. Widzieliście to? Czekajcie. Kto to był? Kto to jest? On zniknął. To jakiś posłaniec Władimira. Pokaż się! Pokaż się! Zła bestio. Pokaż! Pokaż, no pokaż się! Dobra, nie. Nie może tak być. Nie może tak być. Nie może tak być! Ja się tak nie dam! Nie dam! Kolejny creeper przed moim domem! Dobrze, super. Wchodzimy szybko do mojego domku. Batman, oddychaj. Weźmiemy sobie bubblegum. I to my będziemy musieli... I to my będziemy musieli naprawdę coś ważnego zrobić. Będę musiał poprosić Koraka i Mabrę, żeby odwiedzili mnie w końcu i pomogli, bo jak widzicie, znowu coś tam jest. Znowu coś tam jest. Nie! Ja na to idę. Ja na to idę. To nie może tak być. Idę na to. Gdzie to polazło?
Gdzie to polazło? Gdzie to jest? Przed chwilą tu było. Pokaż się! Jest! Teraz spokojnie. Teraz spokojnie. Kto to? Kto to jest? Jest! To był jakiś zombie! To był zombie! Jest! Ha! Ha! Jest! Ha! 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 W końcu udało mi się pokonać jakiegoś zombie! Dobra. Nie. O, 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 patrz, jak mi się ręce trzęsą. O! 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 Ja, dobra, nie. Słuchajcie, ja idę do mojej skrytki. Ja idę do mojej skrytki i... Dobra, nie. Chowamy się. O, to było moje pierwsze... O Jezu. O Jezu. O Jezu. O Jezu. Super. Super. Widzicie? O to właśnie chodziło. O to właśnie chodziło. W końcu udało mi się. W końcu mi się udało. Pokonałem kogoś. Pokonałem jakiegoś zombie. To oznacza, że nie poddam się. I będę mordował zombie na tym serwerze ile razy wlezie. Ale na razie, słuchajcie, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie i cześć.
Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight. Is no one on our side who's gonna help our souls tonight? No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you. Who's gonna help our souls tonight? We are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight. Is no one on our side who's gonna help our souls tonight?